Nie dalej jak wczoraj rozmawiałam właśnie z kimś o jednym z bohaterów, z którym mam kontakt dzisiaj. On mieszka w Anglii, odzywa się, jego mama się odzywa, niedawno pisaliśmy. To jest ten chłopiec, którego taka latała memowy fragment, kiedy on leżał w łóżku, ja miałam w głowie mi się to nie mieści, a on powiedział, to sobie powiększ łeb, Oskar, tak? <laughs> Absolutnie fantastyczny facet. Ale ty wiesz, że ten fragment był wykorzystywany przeciwko mnie, że ja nie rozumiem dzieci. Ponieważ dziecko mi powiedziało, to powiększ sobie łeb. Dla mnie to było w ogóle super kontakt, super relacja, poczucie humoru, taka zabawa, super, powiększa sobie łeb.
Tak.
To jest żaden problem dla dorosłej osoby dojrzałej, która wie, co chce zrobić, że dziecko mówi, głupia jesteś, albo nienawidzę cię.
Mhm.
No przecież dorosły się nie może tym przejmować, bo to nie jest do niego, to jest o tym dziecku.
Mhm.
To jest historia bólu chłopca, który mówi, ja nie mam serca, ja mam tam kamień, nienawidzę ludzi.
Mhm.
To trzeba z tym pracować, a nie się obrazić, że on mnie nienawidzi, bo to w ogóle świadczy o tym, że ten dorosły nie rozumie w ogóle, co się w tym dziecku dzieje.
Mhm. Tak.